Piąta niedziela tegorocznego Wielkiego Postu. Jesteśmy blisko przeżywania tajemnicy paschalnej Jezusa Chrystusa. Wpatrzeni w Chrystusowy krzyż, dziś zasłonięty po to, by całym blaskiem został odsłonięty w Wigilię Paschalną. Ale równocześnie w obu diecezjach warszawskich, w naszym mieście, przeżywamy Dzień Świętości Życia, dlatego w czasie tej mszy świętej w sposób szczególny modlimy się o świętość życia wszystkich dzieci poczętych, narodzonych, dorosłych, niepełnosprawnych, starych i chorych, aby wszyscy chcieli uznawać życie każdego człowieka za święte. Dlatego po tej mszy świętej także wyjdziemy w marszu życia do Kościoła Misjonarzy na Krakowskim Przedmieściu, aby w ten sposób publicznie wyrazić naszą wiarę w to, że życie jest święte. Moi drodzy bracia i siostry, w okolicy uroczystości Zwiastowania Pańskiego Kościół zwielokrotnia jak gdyby modlitwę o świętość życia. W tym czasie, kiedy pod sercem Maryi zaczął żyć Jezus, kiedy po zwiastowaniu Maryja powiedziała tak i zaczęło się ziemskie życie Syna Bożego, wtedy zobaczyliśmy wszyscy, jak życie człowieka ma wielką wartość i jak życie człowieka jest święte. I dlatego modlitwa Kościoła w tym czasie, modlitwa w różnych wspólnotach, ale także różne działania, które mają na celu przypomnieć całkiem pozytywnie i radośnie Jak warto i jak trzeba myśleć o życiu w kategoriach świętości życia, jego niezwykłej wartości i ważności, rzeczy najważniejszej, z jaką mamy do czynienia, posłani przez Pana Boga tutaj na ziemię, słowami: rośnijcie, rozmnażajcie się i czyńcie sobie ziemię poddaną. Także dzisiejsza piąta niedziela, jak powiedziałem na początku, w naszej archidiecezji, diecezji warszawskiej i praskiej, są związane z Marszem Świętości Życia. Wyjdziemy z nim po tej mszy świętej, by wyśpiewać chwałę Bogu za to, że życie jest święte. I owszem, będziemy myśleć i będziemy mówić i będziemy także wołać o to, żeby życie każde, życie człowieka małego, narodzonego jeszcze, żeby życie człowieka niepełnosprawnego, starego i chorego, którego czasem świat próbuje uważać za niepotrzebnego, było święte w odbiorze i w odczuciu wszystkich ludzi. Modlić i wołać o to, żeby życie każdego człowieka i jego godność były chronione także w wymiarze prawnym, by życie było chronione przez matkę, która je nosi przez 9 miesięcy pod swoim sercem, ale będziemy także myśleć o tym szczególnym dzisiaj wymiarze ochrony i świętości życia, jaką jest z tego, że jest nowy człowiek, że są dzieci, żeby pokazać, że to przecież nie tylko trud, ale przede wszystkim radość. Radość, że się człowiek narodził. Widzimy to wtedy, kiedy w rodzinie patrzycie na swoje dzieci i przeżywacie z nimi codzienność, ale także widzimy to w takich dniach jak dzisiejszy, kiedy w tej katedrze naszej jest tak wiele rodziców z małymi dziećmi i wszyscy się cieszymy, że one myślimy o świętości życia, to myślimy także o jeszcze jednym wymiarze, mianowicie, żeby człowiek, żeby matka, żeby chciało i cieszyło się z tego, że może uczestniczyć w poczęciu człowieka, w stworzeniu człowieka, że Bóg powołał ich do tej wielkiej godności współdziałania z Bogiem. Wtedy, kiedy powstaje człowiek, kiedy rodzi się człowiek, kiedy powstaje życie. Te wszystkie wymiary chcemy Panu Bogu polecić w modlitwie w czasie tej Eucharystii, mówiąc, tak jak dziś będziemy mówić w marszu, tak dla życia.
Tak dla świętości życia, tak dla każdego życia. Bracia i siostry, i właśnie to tak dla życia słyszymy także dzisiaj w czytaniach mszalnych, w Słowie Boga na dzisiejszą piątą niedzielę Wielkiego Postu. Najpierw Ezekiel w pierwszym czytaniu mówi nam tak dla życia wtedy, kiedy mówi: otworzę wasze groby, udzielę wam mojego ducha, abyście żyli i wyszli z tych otwartych. Jest tak dla życia wypowiedziane już w Starym Testamencie, jeszcze przed przyjściem Mesjasza i przed tym wszystkim, co Bóg w Jezusie Chrystusie dokonał, dlatego by śmierć pokonać i obdarzyć ludzi życiem. To samo słyszymy dzisiaj w liście do Rzymian, mówi święty Paweł: Duch Boga, ten Duch Boga, który wskrzesił z martwych Jezusa Chrystusa. A jeżeli mieszka w was, a naprawdę w nas mieszka Duch Boga, ten sam, który wskrzesił z martwych Jezusa, to i was wskrzesi i staniecie się na nowo żywi, mimo że umarły wasze śmiertelne ciała. I wreszcie ta piękna, długa, dziś czytana i rozważana Ewangelia, jaką słyszymy przy okazji wskrzeszenia Łazarza. Łazarz, przyjaciel Jezusa, Łazarz, do którego domu przychodził Pan Jezus, spotykał Marię i Martę, siostrę Łazarza, przychodzi w momencie, kiedy po ludzku nie zdąża przyjść, a może po Bożemu nie chciał przyjść po to, żeby się objawiła chwała Boga. Przychodzi wtedy, kiedy Łazarz jest już od 3 dni. Wspaniały, piękny, nawiązujący do tych dzisiejszych czytań starotestamentalnego jest dialog Pana Jezusa z apostołami, z przyjaciółmi Łazarza. Czy ten, który tyle cudów uczynił, nie mógł sprawić, żeby on nie umarł? Że tak późno przyszedł? A wtedy, kiedy Jezus zapłakał nad grobem Łazarza, wtedy powtarza się ta myśl: Panie, gdybyś tu był. Mówi siostra Łazarza, mój brat nie byłby umarł. I ci, którzy byli przy Jezusie, i siostra Łazarza w tym momencie wypowiada, bo jeszcze nie zna całej prawdy, wypowiada swoje tak dla życia tego, którym cieszył się Łazarz, żyjąc na ziemi w ich rodzinie. Bardzo chciałaby, żeby wróciło w ludzkim ciele. Tymczasem Jezus myślał o czymś daleko większym i wspanialszym. I wtedy wypowiedział te słowa Ewangelii życia, najbardziej radosne i pogodne dla nas. Ja jestem zmartwychwstaniem, kto we mnie wierzy, choćby umarł, żyć będzie.
Wierzysz w to? Siostra wyraża wiarę w to, choć dalej nie wie, o co chodzi. I wtedy Chrystus, żeby potwierdzić, że jest na tak dla życia tego tu na ziemi, które ma swoją wartość i dla tego życia, którym Bóg w swoim duchu obdarzy nas wszystkich po śmierci, w zmartwychwstaniu każdego człowieka, żeby to potwierdzić raz jeszcze, wskrzesza Łazarza. I to jest to tak dla życia, które daje ukrzyżowany i zmartwychwstały Chrystus. Ten, który umarł, wstał jako pierwszy. Ten, który przez swoją śmierć i zmartwychwstanie wszystkich nas chce przywrócić do życia. I ten najgłębszy wymiar tak dla życia, o którym słyszymy dzisiaj, w piątą niedzielę Wielkiego Postu, wtedy, kiedy pójdziemy z procesją przez Warszawę, żeby powiedzieć, my jako chrześcijanie jesteśmy za życiem, wierzymy w życie wieczne, wierzymy, że życie ludzkie się nie kończy, ale zmienia, ale równocześnie jesteśmy tak za tym, żeby życie tu na ziemi, którym nas Pan Bóg obdarza, było cenione przez każdego człowieka, by było ważne. I w ten sposób chcemy śpiewać ten hymn uwielbienia Boga za Ewangelię życia. I moi drodzy, zwłaszcza parafianie, którzy dzisiaj w tej naszej archikatedrze przeżywacie rekolekcje parafialne, weźcie jeszcze jeden wątek i znaczenie tej Ewangelii o wskrzeszeniu Łazarza, o zmartwychwstaniu, o którym mówi Chrystus. Jest śmierci życia Bożego, które jest w nas. Śmierci tej najgłębszej duchowości, którą każdy człowiek nosi w sobie, tą śmiercią jest grzech. Wiele razy mogłoby być tak, że tak jak uczniowie Chrystusa przyszli do grobu razem z Jezusem Łazarza i mówią, on już od 3 dni tutaj leży, już cuchnie. Czy czasem nie jest tak, żeby nad naszą duchowością, nad naszym grzechem nienawróconym, niezmienionym, czy czasem nie można by powiedzieć podobnie? I dlatego jest taki rodzaj zmartwychwstania, które zostawił nam Chrystus. Tym zmartwychwstaniem, które zostawił nam Chrystus na grzech, tu na ziemi, na naszą ludzką słabość, jest sakrament pokuty. Całe rekolekcje, które przeżywacie, mają was przygotować do tego owocnego spotkania.
Z Chrystusem ukrzyżowanym i zmartwychwstałym święta wielkanocne, ale mają was przygotować przez modlitwę, przez nawrócenie, przemianę, którego szczytem i ukoronowaniem jest konfesjonał, jest sakrament pokuty, gdzie przychodzi Chrystus, gdzie jest Chrystus. I tak jak wskrzesił Łazarza z grobu, tak w sakramencie pokuty, w rzeczywistym, sakramentalnym spotkaniu z nami przez posługę kapłana podnosi nas, dźwiga nas w naszej godności, sprawia, że nasze życie duchowe ożywia i stajemy się znowu blisko Chrystusa i blisko Pana po to, by się z Nim spotykać tu na ziemi i by to życie Boga w nas sprawiło, że zmartwychwstaniemy kiedyś podźwignięci przez Ducha tego, który z martwych wskrzesił Pana Jezusa. Módlmy się więc także za wszystkich przeżywających rekolekcje, módlmy się także za wszystkich, którzy się przygotowują do świąt wielkanocnych, do sakramentu pokuty, do spowiedzi, żeby z oczyszczoną duszą i sercem podniesionym ku Bogu przygotowywać się do świąt wielkanocnych i do tej radości, która płynie z faktu, że skoro On zmartwychwstał jako pierwszy.
Módlmy się za nas, zgromadzonych na tej Eucharystii.
By wiara w Jezusa Chrystusa dawała nam moc doświadczenia Jego miłości do każdego człowieka.
Ciebie prosimy.
Panie Jezu, usłysz nasze błaganie i ulituj się nad grzesznikami, abyśmy dotknięci Twoją łaską przeszli ze śmierci do życia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.